Jedną z wielu pasji w moim życiu były podróże. Spędzanie wolnego czasu na łonie natury, wyjścia do lasu. Tą miłość do przyrody pragnę przekazać mojemu synkowi. Jeśli podróżuje się z małym dzieckiem, a wokół nie ma dostępu do prądu, taka nieduża kuchenka turystyczna na gaz, która potrafi szybko przygotować gorącą wodę, podgrzać posiłek, przygotować ciepłą herbatę, jest bardzo, ale to bardzo użyteczna. Dlatego w tym celu zakupiłem kiedyś kuchenkę turystyczną Spider Pro firmy Mewa. Nie jest to film reklamowy. Chcę podzielić się z Państwem czymś, co kupiłem, co sprawdziłem i z czego jestem bardzo zadowolony. Zapraszam na film. Kuchenkę kupujemy w takim oto czarnym woreczku. Czeska firma Mewa. Woreczek jest o tyle praktyczny, ponieważ kuchenka w trakcie użytkowania nieco się brudzi. Gdy schowamy ją do takiego woreczka, nie zabrudzimy sobie wnętrza plecaka czy też bagażnika w samochodzie. Kuchenka jest mała, bardzo kompaktowa. Według producenta waży dwieście dziesięć gram. Postaramy się ją teraz rozłożyć. Wersja Spider Pro wyróżnia się kilkoma dodatkami. Po pierwsze, mamy tutaj zapalnik y, gazu. Jeśli naciśniemy tutaj na przycisk, na samym końcu tej iglicy wyzwala się iskra. Drugim udogodnieniem jest wstępne podgrzanie gazu. Gaz, który dociera do kuchenki tym przewodem, najpierw transportowany jest do góry, nad palnik, tutaj zostaje ogrzany, a następnie spływa w dół, aby od dołu udać się do tego głównego palnika. Jest to bardzo przydatne, zwłaszcza zimą, kiedy na dworzu mamy nieco niższe temperatury. Wstępne podgrzanie gazu ułatwia spalanie gazu.
Te trzy ramiona są niezwykle stabilne. Moglibyśmy tutaj położyć garnek z obciążeniem nawet dziesięciu kilogramów, a to na tej kuchence nie zrobiłoby zbyt dużego wrażenia. Na końcu wężyka, którym dopływa gaz do kuchenki, znajduje się nieduży reduktor z uszczelką. Tutaj mamy gwint siedem szesnastych cala. Na końcu reduktora znajduje się pokrętło regulacji dopływu gazu. Jeśli chodzi o kartusze z gazem, dedykowane są do tej kuchenki kartusze o pojemności ten, jak widzimy tutaj, czterystu pięćdziesięciu gram, ale są również nieco mniejsze o pojemności dwustu trzydziestu czy też stu gram. Tutaj mamy gwint pasujący do naszego reduktora siedem szesnastych cala. Reduktor nakręcamy na kartusz, a po nakręceniu możemy sobie tym oto pokrętłem na końcu regulować wielkość naszego płomienia. Jeśli chodzi o kupno kartuszy, te oryginalne możemy zakupić raczej wyłącznie przez internet. Natomiast możemy również przy tej kuchence stosować kartusze takie ogólnodostępne, kartusze do kuchenek turystycznych. E, możemy je zakupić w dowolnym markecie budowlanym czy też na niektórych stacjach, e, benzynowych. Aby korzystać z tych oto kartuszy, musimy zaopatrzyć się w niezbędną przejściówkę. Powtarzam, tu mamy gwint siedem szesnastych cala, tutaj takiego gwintu nie mamy. Ale jeśli zakupimy taką prostą przejściówkę, będziemy mogli korzystać z takich oto kartuszy. Wystarczy go tutaj nałożyć i wtedy reduktor możemy dokręcać do tego oto gwintu. Z których kartuszy korzystać? Osobiście korzystam z tych kartuszy koloru żółtego, natomiast te kartusze wychodzą w eksploatacji dużo taniej. Dlatego posiadam dwie wersje, i te, i te. Te kartusze są nieco droższe i trudniej dostępne. Te natomiast wychodzą w eksploatacji taniej i są powszechnie dostępne. Dlatego myślę, że można korzystać zarówno z tych, jak i z tych. Jeśli jedzie się albo potrzebuje się gazu, e, na jeden wyjazd nieco więcej, można wziąć takie jedno opakowanie. Natomiast równie dobrze można sobie wziąć kilka takich mniejszych opakowań. To jest o tyle dobre, że nie mnożymy wtedy dużej ilości opakowań.
Podłączymy teraz kartusz do kuchenki. Najpierw zakładamy przejściówkę, dociskamy i przekręcamy. Przejściówka jest założona. Teraz dokręcamy reduktor. Jeśli chodzi o naczynia stosowane z tą kuchenką, bardzo dobrym rozwiązaniem są wszelkiego rodzaju naczynia ze stali nierdzewnej. Tutaj mamy kubek, niestety o zbyt małej średnicy podstawy. Tutaj mamy kubek o średnicy dziesięciu centymetrów. Jeśli postawimy go na takiej kuchence, widzimy, że stoi dosyć niestabilnie. A to dlatego, że rozstaw tych oto trzech podpórek no jest nieco większy niż spód tego kubka. Nie zapewnia to bezpiecznego gotowania. Dlatego proponuję używać naczyń o nieco większym spodzie. Tutaj mamy taki garnuszek o średnicy dwunastu centymetrów, a tu kubek o średnicy dziesięciu centymetrów. Zobaczmy, garnuszek o średnicy dwunastu centymetrów wzwyż, może być piętnaście, dwadzieścia, stoi na tej kuchence bardzo stabilnie. Warto również kupić naczynie z przykryciem. Spróbujemy teraz zagotować wodę na kawę. W garnku przygotowałem dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, czyli jedną czwartą litra. Objętość typowa dla zwykłego kubka. Odkręcamy gaz i używając pirozapalnika zapalamy płomień. Oczywiście zmierzymy czas gotowania wody. Półtorej minuty.
Dwie minuty, woda już wrze. W międzyczasie wsypujemy kawę i zaparzamy. Warto podkreślić, że kuchenka bardzo szybko stygnie. Niestety potrafi też ubrudzić. Składamy kuchenkę i ten prosty woreczek naprawdę jest bardzo przydatny. I już. Jeśli chodzi o zużycie gazu, to podgrzanie do wrzątku wody dwieście pięćdziesiąt mililitrów pobiera od około trzech i pół do sześciu i pół, siedem gram gazu. Biorąc pod uwagę, że taki pojemnik, nawet ten mniejszy, ma dwieście trzydzieści do dwieście dwadzieścia pięć gram gazu, także wystarcza na kilkadziesiąt zagotowań wody. Jeśli użyjemy na reduktorze mniejszej ilości gazu, woda będzie gotowała się w-, dłużej, ale pobór gazu będzie mniejszy. Jeśli natomiast damy na większą moc, większy pobór gazu, woda zagotuje się szybciej, jednak tego gazu zużyjemy troszkę więcej. Jeśli chodzi o wielkość całego zestawu, nie zajmuje on dużo miejsca. Kuchenka razem z kartuszem oraz przejściówką w porównaniu do pudełeczka zapałek.